Jedną z metod rozkładu wielomianu na czynniki, a co za tym idzie też później rozwiązywania równania wielomianowego, jest rozkład wielomianu poprzez grupowanie swoich wyrazów. Uwaga, grupowanie polega na tym, że bierzemy sobie w pary nasze wyrazy. Zawsze próbujcie najpierw sobie wziąć te dwa pierwsze, potem dwa ostatnie. Gdyby coś się nie powiodło, można kombinować z inną konfiguracją. I teraz tak, wyłączam z tej pierwszej pary maksymalnie co się da, czyli mnie tu kusi, żeby wyłączyć minus, bo tutaj mam 2 na minusie. I teraz ile? 4, 4, myślę, że 4 i jeszcze x kwadrat. Dostaję w tym momencie tutaj 3x dodać 8. To super, bo tu też mam 3x dodać 8. Więc sztucznie troszkę z tej drugiej pary, ponieważ nic znowu wyłączyć nie mogę, zawsze mogę wyłączyć jedynkę. Co mi to daje, kiedy grupowanie się udaje? Jest sukces wtedy, kiedy po wyłączeniu z jednej pary i z drugiej pary jakiegoś czynnika przed nawias dostajemy ten sam nawias. To znaczy, że mogę wyłączyć przed nawias to wspólne wyrażenie, czyli 3x plus 8 u mnie. I wtedy z pierwszego wyrażenia, jak zabierzemy 3x plus 8, zostanie minus 4x kwadrat, a z drugiego wyrażenia zostanie jedyneczka. Przyznam, że ten zapis jest mało czytelny, przynajmniej dla mnie, więc tutaj sobie zamienię kolejnością. I tu skorzystam ze wzoru skróconego mnożenia. Dostanę w takim razie 1 odjąć 2x, 1 plus 2x. Gdyby ktoś nie zauważył wzoru skróconego mnożenia, można było to przekształcić, stosując postać iloczynową funkcji kwadratowej. Wezmę sobie jeszcze jeden przykład, ten tutaj. Wyłączę i połączę sobie w pary. Poczekajcie, czy ja dobrze spisuję. Mam. I tak, z pierwszej pary wyłączę sobie x do trzeciej i będę mieć w tym momencie x kwadrat odjąć 1. Z tej drugiej pary wyłączę sobie minus 125 i dostanę x kwadrat odjąć 1. Grupowanie się powiedzie, bo mam wspólny czynnik. Wyłączam go przed nawias.
Do przodu i teraz z tego dostanę x do trzeciej, odjąć 125. I teraz, moi drodzy, mam dwa wzory skróconego mnożenia. Tutaj mam x kwadrat odjąć 1, to jest ten zwykły, najprostszy wzór skróconego mnożenia. Tu mam różnicę sześcianów. Przypomnę, że wzór a do trzeciej minus b do trzeciej to jest a minus b do, a w drugim nawiasie a kwadrat plus ab plus b kwadrat mam. Czyli dostaję, że w od x równa się x minus 1, x plus 1, to jest ten pierwszy nawias, a z drugiego nawiasu x odjąć 5, potem jest a kwadrat, czyli x kwadrat, potem jest ab, czyli 5x i tutaj jest b kwadrat, czyli 25. Ten czynnik w tym mnożeniu jest zawsze nierozkładalny. Delta jest ujemna. I mam.